Strzała. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Another Brick in the Mall. Dokładnie. Rozbudowywujemy nasz sklep i od razu zabieramy się do pracy. Jest noc, jest godzina, znaczy no już jest ranek, w sumie jest godzina piąta i potrzebujemy zrobić tak, słuchajcie. Najważniejsze, e, musimy zacząć odblokowywać restaurację. To jest pierwsze, najważniejsze. Dlaczego? Słuchajcie, zobaczcie sobie, jakie są zapotrzebowania na e, fast foody, tak? Później są jeszcze tam na filmy, na butelkowaną wodę i tak dalej, ale najbardziej jest na fast food. To da, nam da największe zyski. Mamy sto tysięcy, więc trzeba się troszeczkę oszczędzać i zaraz zaczniemy to powoli robić. Po pierwsze, słuchajcie, po pierwsze najważniejsze e, build, roadwork i potrzebujemy garbage pickup, czyli miejsce, gdzie będzie mm, dawane miejsce do... Albo czekajcie, tu damy garbage, a tu damy e, staff only. No i tu będzie staff only, a tutaj będzie dla osób, znaczy dla osób, tu będzie dla śmieciarki, bo śmieciarka jest oczywiście e, niezbędne, wywożenie śmieci jest, prawda? Ale żeby śmieci były, musiały być, mogły być wywożone, musimy zatrudnić e, trzy osoby, a dokładnie trzy sprzątaczki. Dobra, niech będzie ta, niech będzie ta i niech będzie ten. Ok, mamy trzy. Najlepiej pracuje ta, czyli robię od ósmej. Później jest lepszy ten, czyli robi od szesnastej i oczywiście od dwunastej robi Molly. Ok, mamy już sprzątaczki, ale mamy moim zdaniem zbyt dużo osób tutaj, dlatego jesteśmy często troszeczkę do tyłu e, z pieniędzmi. Tak jest moje zdanie, więc musimy zatrudnić, znaczy zwolnić kilku pracowników. W ostatnim odcinku mówiłem, że coś robiłem źle, aczkolwiek ja robiłem dobrze. Zobaczcie sobie sami, że tutaj najniższą jest dwie osoby, najwyższą jest sześć, ale myślałem, że najniższą jest zero i że wtedy nie ma nikogo. To jest... Byłem zmęczony po prostu, no cóż. Tak to jest. Dobra, słuchajcie, robimy tak, w nocy od dwunastej są dwie osoby, czyli ten i ten. Jest ok. W nocy wy jesteście we dwójkę, czyli Snoop Dogg, który zostanie do końca, i Robin. Ok, kto jest dalej w nocy? Jeżeli ktoś jest dalej w nocy, to go zaraz wypierdzielimy. Nie ma nikogo, ok. Dalej robimy osoby na rano, czyli od ósmej do szesnastej, czyli raz, dwa, trzy, cztery niech będą takie osoby. Ok, czyli ty do widzenia. E, e, czekajcie, żebym sobie później nie pomylił. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, piąta. I tu już są osoby od szesnastej. Od, od godziny szesnastej zostawiamy sobie trzy osoby. E, trzy osoby, czyli od szesnastej. Najgorzej moim zdaniem wypada ona. Nie, on. Ok. I teraz mamy wystarczającą ilość, wysta-, Wystarczającą ilość osób. Dobra, moim zdaniem już troszeczkę jakby zredukowaliśmy tutaj płacę, bo chociaż zatrudniliśmy trzy sprzątaczki, ale myślę, że to jest w porządku. Oj, zapomniałem, słuchajcie, zapomniałem jeszcze jedno. Nie zrobiłem nic, po prostu tak co tak, aj, powiedziałem. Musimy zatrudnić do storage, nie, do store, do store, staff i stock clear, czyli osoby, które będą dawać towar. Yy, musimy zatrudnić dwie takie osoby. No, niech będzie ta. Dlaczego? Ponieważ, e, dobra, ty idziesz od dwunastej, ty idziesz od ósmej. O dobra, ty idziesz od szesnastej. Nie, halo. Czekajcie. O, świetnie. Dlaczego? No bo słuchajcie, teraz kończy się towar. <clears throat> No i nie ma, nie ma, to, to nie ma, nie ma jak, nie ma kto go dodać, a jeżeli zatrudnimy kolejne osoby, to będzie tak owa możliwość. Ok, to więc bierzemy floor tiles, dodajemy sobie tutaj czerwone, bo tutaj jak widzimy nie ma, co było takim dosyć minusowe. Ok, żeby było widać, że to jest w porządku i tutaj oczywiście dajemy jeszcze w tych miejscach jakieś tam płytki, żeby to też ładnie wyglądało. E, moim zdaniem jest ich za dużo, bo maksymalną liczbę, jaką my możemy mieć kasjerów, jest cztery. Więc dajmy so, więc usu-, usuńmy, można sprzedać. Nie, jest chyba tylko remove. E, więc usuńmy raz. <clears throat> Dałbym tu drugie, ale teraz sprzedaję. Dobra, no nie, bo w sumie nie można tak. No bo dobra, słuchajcie, trudno. Najwyżej on pójdzie gdzie indziej. Moim zdaniem pójdzie gdzie indziej. Zobaczymy, czy pójdzie. Poszedł. Dobra, maksymalnie są cztery osoby, z tego co wiem, więc tutaj powinni się, powinny się pomieścić. E, możemy sobie dodać świeży chleb, bo już możemy, zbierają nam się te śmieci wszystkie, ogarnąłem to. E, więc dajemy obiekty, table, ej, w złym miejscu. Usuńmy w tym miejscu. Ok, i dajmy sobie oczywiście świeży chlebek. To na to też jest zapotrzebowanie, więc w porządku. Aha, tutaj mamy same owoce, tak? Fruish, nie, fruish, vegetables, fruish, vegetables. Ok, i tutaj mamy chlebek. Więc jest w porządku. Już nasz sklep jakoś tak operuje. Mamy minus pięćset, ale jest dopiero dziewiąta, więc moim zdaniem nadgonimy tutaj bezproblemowo. Eee, jest dużo osób, ale niektóre osoby nie chcą parkować z tej strony. Nie wiem dlaczego. Czy one się boją, że, że nie mogą przejść na drugą stronę, czy coś, czy, czy jak? Nie, no w porządku jest. Dobra. E, odblokujemy restaurację za dosyć długi czas, ale przy okazji, słuchajcie, możemy sobie wziąć, tak aby zrobić miejsce e, dla dwóch rzeczy, czyli tak, restauracja i co jest drugie najważniejsze, toaleta. E, moim zdaniem, takim, takim skromnym oczywiście, najlepiej byłoby zrobić toaletę tutaj. Zrobić toaletę tutaj. Załóżmy, że nie wiem, że dotąd.
A, tu ścianę mogę... Aha, dobra, ścianę, no. Więc tak, tu jest osoba. Tu jest osoba, więc byłoby tak, odtąd dotąd. I to by była, to by była łazienka, albo nawet za duża. Ona była dotąd. O. Ok, teraz remove. I to by była nasza łazienka. To by było przejście do restauracji. Takie byśmy zrobili duże, żeby nie było drzwi, tylko żeby było wejście. Aha, to musimy od razu kupić. Eee, floor. Wiem, że, że... Dobra, zróbmy jeszcze drzwi. Da, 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 da. I wiem, że na razie nie możemy zrobić... A, ciekawe, czy tu drzwi? Tutaj. I wiem, że na razie nie możemy zrobić żadnych... Y, dodać żadnych rzeczy taby do toalety naszej, ponieważ nie odblokowaliśmy restrooms. Czyli to, co się chyba ostatnio zastanawiałem y, na odcinku, co, co to jest. Ale nie, nie jestem pewny. Dobra, więc na razie zrobiliśmy chyba wszystko, co jest możliwe, oprócz miejsca na restaurację. Więc może zbudujmy sobie jakieś małe miejsce na restaurację. Mamy sto dwadzieścia tysięcy, więc trzeba tutaj oszczędzać. Najwyżej tą restaurację kiedyś rozbudujemy. Załóżmy, że ta restauracja byłaby taka. Zapłacimy za nią tak trzydzieści... O właśnie, trzydzieści tysięcy jest w porządku. I tak by wyglądała nasza restauracja. <clears throat> Ona by była dosyć duża, no i byłaby najmniejsza, byłaby w porządku moim zdaniem. Eee, to by były kasy, to by było wszystko do siedzenia, to by było wejście. To było fajne, to fajnie będzie wyglądać tak, amerykańsko. Też nie wiem, co to ma do rzeczy, ale będzie amerykańsko. Eee, Okej. Okay. Kontynuując, parafrazując, e, co możemy zrobić dalej? Dalej, jeżeli ona tutaj buduje, możemy pomyśleć w sumie nad drogami. Drogi też są ważne. Znaczy nad drogami, nad dalszymi miejscami parkingowymi. Restauracja musi mieć też swój storage, czyli miejsce, gdzie będą przechowywane wszystkie składniki. Na przykład to jest za duże moim zdaniem, to prawda, bo to była druga restauracja, więc to musi być dużo mniejsze. No, oczywiście w toalecie musimy zmienić tą podłogę. Yy, nie wiem na jaką, a dajmy sobie tak. Zielono, bo, bo mogę. O, świetnie. No bo nie, tu nie będzie czerw- ten czerwony dywanik i tu będzie toaleta cała. Więc musimy teraz zrobić storage dla restauracji. Jeżeli dam tutaj, to będzie musiał być podjazd. Więc nie chcemy robić podjazdu. Storage musimy zrobić... Abyśmy zrobili tu. Po prostu było przejście dotąd. To też nie jest z jednej strony dobry pomysł, a z drugiej strony to nie jest zły pomysł. Bo <laughs> tak może być, tylko to nie będzie wyglądać dobrze. Jeżeli miałbym dobudować, to kosztowało mnie to kolejne dwadzieścia pięć tysięcy, no co sobie teraz nie mogę pozwolić. Więc mogę zrobić po prostu pięć, nie no sześć na sześć, to by mi dało bardzo mało, ale mo- o, dobra, słuchajcie, zrobimy długość taką, ale będzie wąskie. Da nam dziesięć tysięcy będzie to kosztować, ale to będzie w porządku, moim zdaniem, miejsce. Dalej będziemy musieli zbudować drogę. Road, road, road. Ok. Zróbmy na dwa, tu będzie od razu skręt i będzie do dalszych parkingów, a tutaj będzie only, e, nie, nie, loading zone. To się nazywa loading zone? Nie, nie, nie loading zone. Staff only, garbage, customer. Nie, loading zone, tak, dobrze. E, dobra.
Więc tak też zrobimy. Widzicie, jak nasz sklep pięknie wygląda. Mamy sto osiemdziesiąt obrotów o godzinie siedemnastej, więc to nie jest zbyt dobry wynik, aczkolwiek jest w porządku. Tutaj widzimy, że oni też się zbytnio tutaj zbyt długo nie stoją w tych kasach, więc nie są zdenerwowani na siebie. Jest to ok. Yy, już ok. Yy, więc jest w porządku. Czy nie mamy zbyt dużo powtarzających się produktów? Czy możemy mieć nowe produkty w ogóle? Możemy mieć beer. Aha, kurde, beer? No to było spoko. Więc piwko dajemy od razu. Czy możemy mieć tutaj jakieś nowe rzeczy? Wine liquor, czyli to, co to jest? Wódka? Czy mi się myli? Dobra, tu idzie to, idzie, tu, o, risotto pasta idzie i coffee and tea i wine, czyli wino. Okej, tak wygląda na razie nasz... Zaraz, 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 nie do końca tak ma wyglądać. E, tak wygląda na razie nasza ta restauracja, takie zarysy tej restauracji i tutaj e, mamy oczywiście zrobić ściany i zrobić wejście tylko i wyłącznie dla personelu. Wejście dla personelu. Dobra. Staff only, staff only. Oj, nie, tu staff only, tutaj staff only. Uh, remove this, please. Ok, thanks. Uh, ok. I teraz dajemy fundamenty. Aha, nie mogę go... Dobra, to zróbmy tak. Dobra. Tutaj jest dodawana od razu droga. Ja nie, mam nadzieję, że... Dobra, ten fundament nie został dodany, bo tutaj niechcąco misklika zrobiłem. Loading zone. Aha, dałem stop. Rób, rób, buduj lożka, buduj. Pięknie ci to wychodzi. Dobra, tu przy okazji zrobisz sobie loading zone. I tu dodamy sobie od razu storage. Bardzo dobrze mówię storage. Dokładnie storage. I to będzie storage number three. A gdzie jest number two? Czemu jest od razu trzy? Ciekawe. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. <clears throat> Może zrobiłem niechcąco i później to odjąłem, nie wiem. Customer parking to zrobiłem przy okazji, też jest spoko, osiemdziesiąt dwa tysiące. Jak tam nasze zarobki? Minus sześćset, ale jest rano, więc tutaj nie widziałem naszych zarobków poprzedniego dnia. Mm. Dobra, no i mamy już teraz więcej osób. Teraz mamy już więcej osób. Zróbmy sobie jakieś tam podłogi. Floor. Co storage mamy płytki. I tutaj damy sobie czerwony. Albo nie. Tutaj damy te, to są takie fajne płytki za trzy tysiące. No dobra, niech będzie i tutaj dajemy czerwony pasek. Czyli takie oznaczenie pomiędzy, powiedzmy sobie. Tutaj są zdenerwowani. Patrzcie, ile jest osób. To znaczy, że cztery osoby jednak nie starczą. Jest zbyt dużo miejsc parkingowych do liczby osób. Patrzcie, ile jest osób, prawie pięćdziesiąt. To znaczy, że muszę dodać kolejne kasy.
Czyli niedobrze. W sumie niedobrze. Nie do końca dobrze, bo nie mam gdzie tych kas dać, bo dałem tutaj toaletę. A bym zrobił tu toaletę, ale to już nie ma takiej opcji. Okej, dobra. Czyli musimy pomyśleć nad kolejnymi kasami. Czy tak, czy kasa tutaj da, zdałaby egzamin? Objects, e, checkout. Moglibyśmy tu zbudować kasę? Chyba moglibyśmy, nie byłoby problemu. Okej, zobaczcie, ile jest osób, to znaczy, że e, niepotrzebnie po prostu e, zwalniałem tamte osoby. E, jest godzina osiemnasta, czyli robimy jedną osobę od szesnastej kolejną. E, nie, no dobrze, zatrudniamy i robimy kolejną osobę od ósmej. Chociaż nie, robimy kolejną od osiem, od osiem, nie, od szesnastej, tak? Od szesnastej? Od szesnastej. pięć osób będzie od szesnastej. To będzie tak jakby podwójna kolejka, to się może trochę bugować. Ale myślę, że nie będą mieli nic za złe. Po prostu średnio będzie wyglądać na razie. Ale to zrobimy później, dopiero się jakoś to fajnie roz, roz, yy, inaczej zrobi. Chociaż w sumie abyśmy dali tutaj kasy, byłoby w porządku. Zobaczcie, że ta kolejka jest cały czas, oni są już zdenerwowani, ale yy, nie, w sumie w nocy jest dwadzieścia sześć osób, to one dadzą sobie radę, tylko po prostu zostały osoby z popołudnia i to nam dało te minusy. Zobaczcie, jaki mamy profit. tysiąc dwieście profitu. Świetna robota, good job yy, i tak dalej, i tak dalej. Jak tam restaurant? Zostało jeszcze dziewięć godzin, nie, mniej. osiemdziesiąt dziewięć, siedem godzin. Spoko. Więc okej, zobaczmy, ile jest osób w nocy. Jest po godzinie dwunastej. Ja po godzinie dwunastej chyba nikogo nie wziąłem. Dlaczego oni zostali? Ile jest osób po godzinie dwunastej? Raz, czyli Snoop Dogg i tyle. Na godzinę ósmą jest raz, raz, dwa, trzy, cztery osoby i na popołudnie jest raz, dwa, trzy, trzy. Tak? Na popołudniu są trzy? A nie, dobra. I dodaliśmy jeszcze dwie, czyli jest pięć, dwa, cztery, sześć może być maksymalnie, a mamy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Powinno starczyć. Ale wiecie co? Nie, w sumie zrobimy tak. Aha, bo ten sklep pracuje dwadzieścia cztery na siedem. <laughs> Więc może być taki mały myczek, problemyczek, ponieważ chciałbym to zniszczyć. Chciałbym to zniszczyć i chciałbym zrobić kasy w innym miejscu, czyli tak jak mówiłem przed chwilą. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kas. <clears throat> I teraz jak tą zniszczymy, to chyba pójdą w do tych, do tych, które istnieją, pójdą. Miejmy takową nadzieję. Tak, tak, dokładnie. No i spoko.
Teraz to już wygląda, słuchajcie, jakoś troszeczkę lepiej. Tu moglibyśmy w sumie zrobić ściany i zrobić tylko dla personelu. To też by było w porządku. To nie byłoby najgorsze. Dobra, zobaczmy, ile jest osób. Jest dwadzieścia pięć osób. Zobaczmy, jak tam jeszcze restauracja. Chyba restaurację już mamy odblokowaną dokładnie. Robimy teraz toalety. Za czterdzieści osiem godzin, czyli dwa dni ją skończymy. Nie, stop, go, go, let's go. E, dobra, mamy storage dla restauracji. Storage number three. E, teraz musimy dodać kolejny, czyli A C, A C Fast Food Restaurant. Okej, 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 okej. I ona jest dotąd. Dobra, przedłużmy. Jest okej, jest okej. Dobra, dotąd też możemy dać, że niby jest razem. <clears throat> Dobra, potrzebujemy tak, kasjera, później stock clerk, zaraz będzie. Aha, i my musimy to teraz dać, żeby to było restaurant i teraz tutaj dajemy, ok. Że to, że to jest przypisane po prostu dla, dla tej restauracji. Ok, potrzebujemy kasjera. Niech będzie, no i ten. Potrzebujemy cook, czyli kogoś kucharza. E, ok, i potrzebujemy oczywiście stock clerk, którym będzie... Cholera, same słabe osoby, no niech będzie, no. Ok, i mamy te trzy osoby, one pracują od godziny dziewiątej. Dobra, teraz potrzebujemy tak, fast food cooking range, czyli idziemy w build, idziemy w objects, fast food build range, fast food warmer, fast food cooking range. To chyba o to chodziło, ja chyba źle przeczytałem. E, zobaczmy. Fast food cooking, dokładnie. Czy mogę obracać? Nie mogę obracać, tak? Naprawdę? Nie można obracać. R, T, E, W, kurwa, Y, delete, nie, Alt, nie. Control i scroll, nie, shift, nie. Dobra, dupa. Czyli nie będzie wyglądało to tak fajnie, jak ja bym chciał. No ale oczywiście, co zrobisz, nic nie zrobisz. Dobra, mamy to już. Fast food cooking range jest. Y, Order counters. E, do, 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 do. E, mogę robić teraz toaletę? Nie mogę. Nie, patrzę, co jest dalej. <laughs> Dobra. Fast food sofa też jest potrzebny, też jest potrzebny. Ok. Mm, warmer. A, to jest order counter, to przy okazji tutaj. I potrzebujemy jeszcze jedno. Coś było jeszcze jedno. Dobra, zbudujmy to. I tak, fast food. Soda? Chyba soda. E, jest soda dispenser. Ale to nie, to jest to samo. Czyli to jest to fast food warmer. Ok. Tak, dokładnie. Ok, i teraz mamy to niby y, restaurację. Znaczy no nie niby, bo tak to jest restauracja. Teraz tak. Restaurant table. Nie, raczej myślę, że skupimy się na dinner table. I zrobimy sobie tak. Y, tu będzie jedno. Tu będzie drugie. Tu będzie trzecie. Ale będzie mała ta restauracja. Czwarte. Nie no, ej, to się nie opłaca, tak. Zaraz. Mogą być przy sobie? Chyba mogą być. Miejmy nadzieję, że mogą. <clears throat> Jak nie mogą, to przypał trochę. Nie, nie mogą być. Chyba nie ma, nie ma wyjścia wtedy.
Okej, czyli musimy je po prostu sprzedać. Dobra, to niech zostanie tyle, to nie jest też źle. Chociaż dziwi mnie to, że... <laughs> Czemu one rozwalają coś, co nie istnieje? E, object? Czemu to... O, ale może być food! To po co ja robiłem takie duże? Kurczę, ale zepsułem. Dobra. Wydałem w cholerę pieniędzy, bo wydałem dwa, cztery, sześć, osiem, około dziesięć tysięcy na to, żeby zrobić coś, co, co, co było w sumie niepotrzebne. Bo możemy dodać takie siedzonka i one już będą po trzy. Ale o to znowu nie może być za blisko. Dobra. Tu zrobimy miejsce. I tutaj damy kolejne. No i teraz będzie troszeczkę więcej tego miejsca. W porządku, no. Tak, nie będziemy tutaj przesadzać. Nie wiem, czy tutaj jak za blisko dam, to będzie źle, więc zostawmy na razie, czyli będą podchodzić ludzie, bo to też jest ważne. To jest nasza restauracja. Do tej restauracji już przyjechały jakieś tam składniki. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie działać. To jest takie roz, rozdziewiczenie z restauracją X D. Dobra, coś tam, coś tam, coś tam, nie czytamy. Ok, osiemnaście godzin na czterdzieści osiem, więc jeszcze spoko, jeszcze damy radę. Zobaczymy, jak ten pierwszy dzień restauracji będzie wyglądał, czy on w ogóle będzie wyglądał. Od godziny piątej widzimy, że jest mało osób. Przyjeżdża po kilka, jest po e, sześć osób, a rekord nasz to są czterdzieści sześć osób zadowolonych. Albo nie, czterdzieści sześć w środku, tak jakby. Już czterdzieści sześć osób było. W porządku, mamy trzy osoby na godzinę siódmą i już widzimy, że nie wyrabiają te trzy osoby. Ale przychodzą kolejne osoby i już zaczynają wyrabiać. Tylko niestety osoby z tych kas nie myślą i nie idą w inne miejsce X D. Dobra, jak tam restauracja? Czy ktoś w ogóle jest w tej restauracji? Tak, jest. Są dwie osoby. Czy ktoś do tej restauracji przychodzi? Przychodzi. Okej, mamy... Uuu, i to dużo osób dosyć, słuchajcie. Więc nie wiem, czy jedno wystarczy. Dobra, przyjęliśmy zamówienie, tu już się osoba denerwuje. Ale jak wiadomo, fast food jest szybki, czyli jakoś to działa. Słuchajcie, restauracja w, w moim zdaniem działa świetnie. Jest jedna tutaj kasa, więc to jest ten minus. Ja tą kasę na pewno powiększę wkrótce. Powiększymy w ogóle tę restaurację dotąd. Będzie dużo więcej miejsca. Wkurza mnie to, że nie mogę obracać. To jest denerwujące w tej grze, że nie ma obrotu. Nie mogę obracać lewo, prawo, bo wtedy bym miał sobie tutaj wszystkie kasy, wszystko i tutaj by były nasze krzesła. Tak jak chciałem zrobić to wcześniej. Niestety nie wyszło. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Mamy pięćdziesiąt tysięcy. O godzinie piętnastej mamy zarobek sześćset dolarów. Załóżmy, że to są dolary. Nie, to są dolary, bo to jest dolar, widzimy. E, więc jest ok. Zobaczcie, jak, ile teraz jest osób i moim zdaniem nadal mamy za mało kas. Ja zrobiłem sześć kas, a to jest i tak mało. Są, a nie, w sumie nie jest mało. Jest w porządku. Tylko zobaczcie, o, co tu się stało? Dlaczego oni wszyscy przyszli do tych dwóch osób?
Nie rozumiem. Nieważne, ważne, że się nie denerwują. Nie ma osoby zdenerwowanej. A, ten się denerwuje już. Ale dobra, jest jedna osoba zdenerwowana, to nie jest źle. Jaki jest nasz profit? Słuchajcie, tysiąc trzysta, czekamy do dwunastej, do dwunastej kończymy odcinek. tysiąc pięćset profitu. W sumie restauracja mogłaby też działać dwadzieścia cztery na siedem, ale na razie może nie będziemy z tym przesadzać. Potrzebujemy tak ze sto tysięcy, żeby zacząć. Hmm. Czy profit będzie powyżej dwóch tysięcy dzisiaj? Jest tysiąc siedemset. Słuchajcie, w sumie na czysto ile, dost-, ile mieliśmy? Yy, gross profit today cztery tysiące trzysta. Ale odejmuje nam dwa tysiące i te wszystkie inne rzeczy, więc wychodzi tysiąc sześćset. Czekamy do dwunastej, słuchajcie, i kończymy odcinek, więc żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się na razie i strzała!